Patrzcie na to. Jest ul! <laughs> Jest ul i lecą do mnie pszczółki. Słuchajcie, jest nowy skrypt na ul i dzisiaj będziemy go testować. Mogę do, do niego na chwilę podejść, ale zobaczcie, że wtedy... Oj, pszczółki do mnie lecą, pszczółki mnie próbują um, atakować. Więc dzisiaj lecimy na poszukiwania pszczół. Już pracownikom zdążyłem zlecić, aby robili mm, mm, słoiki. I będziemy w, w te słoiki starali się łapać pszczółki. E, może zrobimy nawet na tartaku, na drewnioku pakiet pszczelarza, e, gdzie będzie można zakupić sobie mm, fajkę, taką fajkę do poddymiania. Przy pszczółkach jest słoik, jest też lekarstwo dla pszczół, także weszło sporo nowych craftów i dzisiaj e, e, słoiki się robi z butelek. Słoiki się robi z butelek. No i dobra, lecimy. Dzisiaj podbijamy absolutnie dziki, dziki zachód i musimy zrobić walne zgromadzenie z pracownikami. Ja już dwójkę poinformowałem, ale robimy tak, że zakazujemy barteru. Wiem, że Siwy lubi ten barter, ale nie wydaje mi się, żebyśmy wychodzili na nim jakoś specjalnie bardzo korzystnie. Tym bardziej, jeżeli wymieniamy się na siekiery, których kompletnie nie potrzebujemy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, dajemy zbyt dużo zniżek. Daliśmy sobie zbyt do, duże pole manewru, jeżeli chodzi o negocjowanie cen. W tym momencie trochę to pole skróciłem i po prostu zniżki dajemy tylko przy naprawdę bardzo dużych zamówieniach. Nie może być tak, że ktoś bierze dwadzieścia trzonków i dostaje zniżkę. Nie, nie, nie. Jak bierze dwieście pięćdziesiąt, to dostaje zniżkę, tak? Jeżeli bierzesz pięć uli, to nie dostaniesz zniżkę. Jeżeli weźmiesz, kurwa, dwadzieścia pięć, to dostaniesz zniżkę na każdym. Więc y, tak to wygląda. Tych cen staramy się trzymać. Mało tego, y, zrobiłem też parę takich ciekawych rzeczy, jeżeli chodzi o, y, jeżeli chodzi o sklepik. Zaraz wam to pokażę.
Tym wodzem plemienia Achumawi w pokoju przybywam.
Powitać, powitać.
Potrzebuję powitać. Potrzebuję patyków oraz trzonków.
No dobra, ile tych członków i ile patyków?
Patyków wezmę każdą ilość. Jeżeli chodzi o członki, członki, jeżeli chodzi o członki, wziąłbym cztery worki.
Członki? Uff, na razie mamy dwa. Poczekam, aż chłopaki przyjdą do firmy. Nie no dobra, zaraz zobaczymy. Cztery worki członków, dobra. O, długie czy krótkie? Mo- może ja pokażę, jakie są.
Tego nie wiem. Do siekier chciałem zrobić, siekiery z tego, do rzucania.
A, to długie, to długie. A, do rzucania.
Do rzucania to może krótkie.
A,
To może być krótkie, no.
Proszę bardzo. To jest długi i to jest krótki. Który będzie lepszy? Do rzucania to chyba te krótkie. Stolarz, Boże, kowal bierze od nas te długie trzonki.
Witam, dzień dobry, dzień dobry wszystkim, witam, kłaniam się, witam.
Cześć, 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 Musa.
ten długi oddam, te krótkie będę chciał. To już jeden mam.
O, wodzu, witaj wodzu.
Dobra, dobra.
Witaj, Musa.
Cześć, Musa.
Jak twoje zdrowie?
O, jaki piękny, Jezu.
Ale żeś... Co to jakaś panter? Co? Co to?
Patyki mogę dać im... E, mamy jeszcze, czy mamy zamówienia?
Ten ja mu się gardła po moim pradziadzie.
No ten kowal z Armadillo chce, ale dobra, patyków damy im sto e, i dół krótkich trzonków.
To, to prawda.
Jesteś ten?
Ile może być w worku?
Synem pantery?
dwadzieścia? Może być w worku?
No, czy
Nie.
Cztery worki chciał.
skóra koziego, czy...
Moją pantera zjadła.
Cztery razy dwa, osiemdziesiąt.
Trzymaj.
Francis, wpakuj do każdego z worków po
Tak, wodzu.
No, pierwszy raz.
dwadzieścia krótkich trzonków. To będzie osiemdziesiąt krótkich trzonków i patyków stuwa.
Pokaż, Wasiczu, tyków, ile dostanę? Worków?
Pięć worków po dwadzieścia, czyli będzie sto.
Dobrze.
sto patyków i osiemdziesiąt trzonków.
W takim razie...
Cztery worki po dwadzieścia.
Dobrze.
Tylko patyków mamy siedemdziesiąt.
Dobrze, niech i tak będzie.
Chyba że szef.
Ja wziąłem, ja wziąłem, ja wziąłem patyki, za już pakuję.
Dobrze. Ile monet za to wyjdzie?
Dziękuję, dziękuję.
Tych waszych.
Monet wyjdzie dwadzieścia siedem.
O, dobrze.
No trochę więcej niż dwadzieścia siedem, ale powiedzmy, to jest tak, dziewięć centów za patyk, czyli dziewięć tych najmniejszych monet za patyk wychodzi przy sprzedaży. I jeżeli chodzi o krótki trzonek, to wychodzi dwadzieścia trzy centy za trzonek. No to razem będzie dwadzieścia siedem.
Ech, ja liczyć, że nie potrafię.
Hmm.
A mam nadzieję, że, że będzie dobrze.
No ja pomogę policzyć. <laughs>
Mam nadzieję, że dobrze podałem.
No źle, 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 źle.
Źle?
O, tyle będzie dobrze.
Dobrze, dobrze, to, to ja w takim razie
Za mało mogłem powiedzieć.
te monety zostawię. Wasiczu się bardziej przydadzą niż mi.
O! No to...
Ja i tak ich nie potrzebuję do niczego.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Bo jak przyjeżdżam tutaj, to...
A potrzebujecie czegoś jeszcze oprócz patyków i, i trzonków?
Nie, na ten moment nie. Jak przyjeżdżam, to i tak tylko do was tutaj, także mam nadzieję, że te monety wam się bardziej przydadzą. My tego nie potrzebujemy.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dobrze. Yy, Czumani,
Tak, wodzu.
czy na konia wrzuciłabyś kilka worków?
Dobrze, wodzu.
Nie wiem, coś im dał w prezencie, ale nie wiem co. Czumeni bym coś dał. Co mogę im dać? Motykę, rubin, pięć drzewa, to, to, to nie interesują ich pewne takie rzeczy.
Mhm. Widzę ciebie.
Fajkę to mają. O! Jest ul.
Niech dobre duchy mają was w opiece.
O cholera.
Was również, was również. Panienko Czumeni. Zbiłem coś takiego. Wiem, że wy ma ta swoje sposoby, ale może się wam przyda. Zarzucę tu na koń. Proszę bardzo. To w prezencie dla panienki, żeby trochę tam może pobzyczało w obozie, albo żeby panienka myślała dobrze o bladych twarzach tu u nas w obozie stolarskim.
Niech Manitu będzie z tobą.
Dziękuję. Z tobą również.
Bywajcie.
Bywuj.
Bywa.
Do widzenia.
Mm.
Mm.
Ciasna dziupla tej Indianki. <laughs>
Mm, Finn, witaj, jest problem.
Tak?
A nie była, było te skrzynki?
Bo ten zamek to jednak taki kruchy. <laughs> To z powrotem to przyniosłem.
No tutaj na kolegę, koledzy.
<laughs>
Eee, dobra, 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 dobra.
No, a widziałem ul, widziałem ul.
Bardzo dobrze. Tak, postawiłem ul i zaraz będziemy jedziemy, je, je, jedziemy po pszczółki.
I też lekarstwa trzeba zrobić, fajkę dla tych pszczółek, żeby je uspokoić.
E, już, już zleciłem chłopakom zrobienie fojek, zrobiłem, zleciłem zrobienie słoików, zleciłem zrobienie miotełek.
No. Świnie.
Także mamy tak naprawdę wszystko. Mało tego, nie wiem czy widzieliście, ale tutaj też uzupełniłem zapasy w naszym przydrożnym sklepiku.
Ej, no to łaty przynieść. To ja w muce też może, ogólnie.
Wiecie, w razie jakby nas nie było, takie najpotrzebniejsze rzeczy, jakieś trzonki dla kowali, jakieś drewno opałowe, kilka ładnych kawałków drewna, jakby rusznikarzom na broń brakowało, albo jakieś szczoły dla ludzi.
No dobra, dobra, dobra.
Ale to dajemy tu sceną wyższą?
Yy, tutaj jest sceną taką jak, jak u nas. Tutaj nie daję sceną wyższą.
Aha. Mm.
No, ta, z sceną taką jak u nas.
Albo ja i musę też możemy to uzupełniać.
Może ta to uzupełniać. I panowie, jedna rzecz jeszcze.
Mhm.
Tutaj Francisowi już mówiłem i chłopakom. Jeżeli chodzi o cyny, zerknijcie w notesik. Ja y, policzyłem to raz jeszcze z tą zasadą, że w tym momencie teraz nie będziemy negocjować praktycznie w ogóle cen.
No widziałem.
One są stałe, żelazne, tak jak w cenniku.
No i pięknie, no.
To jest i, i w sytuacji oczywiście, jeżeli ktoś weźmie od nas, nie wiem, karwa szmać dwieście czegoś albo trzysta czegoś, to wtedy można ewentualnie delikatnie o cynta dwa, trzy na sztuce spuścić, ale nie więcej, nie więcej, bo robimy za duże promocje. Ja sobie przejrzałem te rachunki, to czasami powinienem kasować czterdzieści pięć, a kasowałem czterdzieści. Nie, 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 nie.
No bo mnie to dziwiało.
Żaden biznes, żaden biznes tak nie robi, więc panowie, trzymamy się stabilnych cen przy ilościach wielkich albo hurtowych.
Dziwiło.
Jak przyjdzie tu pociąg i kupi od nas tysiąc drewna opałowego, to wtedy możemy mu sprzedać, nie wiem, nie za zero dwadzieścia trzy za sztukę, tylko na przykład za zero dwadzieścia. Ale jak weźmie tysiąc, a w innym przypadku, w innym przypadku nie robimy zniżek.
Mhm.
I druga sprawa. Zmiany poranne. Czy jest ktoś, panowie, z was albo u nas z pracowników, kto mógłby na takie zmiany poranne się pojawiać? Co z Aurorą?
Ja wiem, że ona to zależnie od tygodnia. W jednym tygodniu może być właśnie na poranne, a w jednym na wieczorne.
Potrzebujemy kogoś na, na, na poranne zmiany.
Nie, na stałe, na stałe, na stałe poranne.
Tak, na stałe na poranne zmiany. Tak, żeby na przykład od dziesiątej do, do, do piętnastej, szesnastej był.
E, dobra.
Nie, ja bez szans.
Jak nie masz na to czasu, jak, jak nie masz na to czasu, Phil, to ten.
Ja bez szans.
E, ja mogę namalować jakiś plakat i rozwiesić, że potrzebujemy pracownika na poranne zmiany. Godzinówka taka, taka, wiesz. I myślę, że ktoś...
Nie no, ja myślę, że ja się rozejrzę stanem, kurwa, się rozejrzę o tych porach i znajdę. Tak będę tu siedział i ktoś, no myślę, że to będzie
A, w ten sposób.
Też nie głupie.
najlepszy sposób.
No dobra, no to też można wsiąść na konia, pojeździć, popytać. No.
A jest jeszcze jedna sprawa, ale to zaraz pogadamy, jeżeli są ważniejsze, bo coś z magazynu zniknęło.
No, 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 no. Co?
Duży namiot.
Duży namiot?
Nie jest wpisany w księgę.
A, wiem, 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 wiem. Yy, duży namiot yy, dałem w prezencie temu. Yy, Charlesowi z partii Emmeta Browna.
Mhm.
Tak, yy, ale wiesz co?
A, no dobra, wyjaśnione.
Ale dlatego, że przywiózł nam ze sto malin, z, może nie sto, ale z sześćdziesiąt malin przywiózł nam, w chuj nam przywiózł tych kwiatów i tak dalej. To mówię, masz ten namiot.
Namiot to dwadzieścia akurat jeden i pół dolara był. Teraz, ale no dobra, dobra, nieważne. No to znaczy to, to jak dałeś, to, to wyjaśnione.
Ja też dołożyłem dzisiaj trochę jeżyn i malin.
Słuchaj, ta, teraz, teraz yy, czu, czumamy, nie dałem też jeden ul.
I ziół trochę dołożyłem.
Może wrócą po więcej, jak zobaczą, że im działa i że miodek jest. Wiecie, ich jest kurwa tam ze trzydziestu czterdziestu. Można powiedzieć, że to taki gest dobrej woli, ale z drugiej strony jednak i promocja pszczelarstwa wśród Indian. Nie wiem, czy oni biorą miód po prostu, tak podchodzą i pszczoły im dają, czy jednak muszą je mieć, ale no po prostu, no kurwa, podoba mi się ta Indianka. Ma, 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 ma takie jędrne, jędrne piersionki, piersionki jędrne, noga gibka, giętka, a zad taki, że jakby złapał, to by już nie puścił.
Ale zada nie dotykaj, mówiła, że zada nie dotykaj, słuchaj.
<laughs>
Ale mówiła, że zada nie dotykać. <laughs>
A, zada, no tak, tak, a to <laughs> jej zada. <laughs>
No chyba, a to nie o to chodziło.
No możliwe. No to jedziemy łopać pszczółki, panowie, i uwaga, i uwaga.
Mm.
Chodźcie bliżej, chodźcie bliżej, żeby nikt nie usłyszał. Słuchajcie, pewne marże mamy z góry zarzucone przez urząd, nie możemy za bardzo przesadzać. E, więc e, my tutaj, wiecie, jak produkujemy ul, to bierzemy nasze, nasze narzędzia, działamy, produkujemy i jest to w naszym, że tak powiem, inwentarzu. Ale jeżeli przyjdzie ktoś i na przykład będzie chciał kupić ul, to możemy mu zaoferować pakiet pszczelarza razem z królową. I mówimy mu, panie, nie musisz jeździć, szukać, kombinować, masz pan tutaj cały słoik pełen pszczół. I wtedy za taki słoik liczymy ile chcemy i bierzemy to kurwa do kieszeni.
No dobra.
Zapisujemy w księdze rachunkowej, tylko i wyłącznie do mojej wiadomości, żebyś to wiedzieli, żebym wiedział, ile macie mi dać pieniędzy i jak mamy się podzielić. No to lepiej brzmi. No i albo mi powie, po prostu powiecie, nie trzeba tego zapisywać. I sprzedajemy na przykład królową razem z ulem, tak? I na przykład taki pakiet pszczelarza, proszę pana, to jest tak. Dwa lekarstwa, słoik, do tego miotełka, fajka, proszę pana, ul i królowa. I taki pakiecik sprzedajemy za nieco więcej niż nasze oferowane produkty, wliczając, że królowa będzie kosztowała tam kilka dolarów. Słuchaj, ta wódz mi dał dużo pieniędzy.
Bo on nie liczy, on nie wie ile.
O, wypłaty w końcu. <laughs>
O, premia, premia. No, bo ja...
On nie liczy, nie liczy, ale po, policzyłem go uczciwie, ale powiedział, że masz i tak.
Premio, premio.
I dał mi tam siedemnaście z, z monet więcej. E, jeżeli chodzi o, o, o premię, słuchaj to.
I dzisiaj Francis mi powiedział, że kupił konia. Takiego jak mam ja.
Znaczy nie, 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 szefie. Nie, nie, nie. Ja zamówiłem. Ja, na, ja nawet na niego jeszcze nie mam.
Zamówiłeś.
Nie?
A, czyli zamówiłeś, ale w przyszłości myślisz, że będziesz miał. Więc w momencie, kiedy pracownik jeździ na takim samym koniu
Tak. Bo mają mniej towar.
Pilna sprawa, pilna sprawa, pilna sprawa.
jak szef, to... to...
Pan mówi, że ma nasiona maku na sprzedaż tutaj.
Nasiona maku?
No
Hm.
Jest go tu.
Nie, spokojnie, spokojnie, bez zamieszania, panowie, spokojnie.
Dzień dobry pa, panu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, dobry.
Słyszałem, że ma pan nasiona maku na sprzedaż.
No mam, mam.
Nie jesteśmy zainteresowani.
Czyli poczekaj, ma nasiona maku, tak?
Nie, dobra, nie.
A można makowca z tego zrobić, jak posieję?
Bo ja bym...
Makowca można, no.
O, oczywiście.
Bo ja bym, mam ochotę, kurwa, na takiego
Poczekaj, poczekaj.
Nie zjadłbym taką bułeczkę.
makowca bym sobie opierdolił.
Czy ty nie masz urodzin w sobotę najbliższą? Może by my ci jakie ciasto upiekli?
No przecież mam, no <laughs> przecież mam, no. Dawaj to nasionko, to se makowca tutaj łupieczemy w
No właśnie.
Makowce.
strawberry, słuchaj chłopa.
I jadę do piekarni
Dawaj makowca.
E, komu podać, komu podać?
zaraz.
A ile tych nasion masz?
Y, jedno.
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 Ale to widzisz pan, to, to, to mogę nazbierać, no.
Hmm.
Możesz pan nazbierać i więcej?
Znaczy, co to mogę nazbierać.
Ile na takiego makowca takich nasion?
Dawaj to.
Ze trzydzieści?
No, zależy, czy się uda wypiec, czy zakalec nie wyjdzie.
Ja, ja nie wiem.
No właśnie.
A proszę pana, a proszę pana, ja mam taką propozycję dla pana.
Mhm.
Mam propozycję.
Jako?
Damy, pana, damy panu pakiet pszczelarza, wie pan, cały ul, z królową, proszę pana, podkurzacz, fajka, żeby uspokajać, lekarstwa.
O kurka.
A pan nas y, zawiezie na te pole, gdzie te nasionka rosną, nie? Nie? No i, i, i dojdzie do takiej e, wymiany.
Aha. Rozumiem, rozumiem, tylko szkierka.
Muszę, czy ty nie przesadzasz? To czterdzieści dolarów jest prawie.
Jakby ja ich nie zbieram.
To jest czterdzieści dolarów. A pan ich nie zbiera.
No.
Nie, nie, nie. Nie.
No to tak grzecznie zapytam, szanowny panie, jeżeli mógłbym oczywiście z ogromną dozą grzeczności i wdzięczności zapytać... Skąd to kurwa bierzesz? Skąd to kurwa masz? Przepraszam, przepraszam pana, przepraszam, przepraszam, to, przepraszam, to było silniejsze ode mnie.
Udoj, o, lepiej wykuj.
Po prostu taką mam ochotę na makowiec.
<laughs>
Kurka.
Spokojnie, spokojnie.
Kółko narobi, no.
Phil ma cukrzycę po prostu, wie pan, no, no, no.
Zapłać ta panu. Ja idę.
Coś tam będzie, coś tam będzie.
Uff, zaraz wracam. Poproszę sześć pajt świeżo wypieczonego chleba. Proszę. I szanowny jego mościu, mój najmilszy, poproszę jeszcze pierdolić się, bo już nie chcę wody, bo mam tykwę. Co pan powiedział? Eee, wybaczy pan, wybaczy pan mą niegodziwość, a chleb zjem na pana oczach. Czy wie pan, kiedy w ogóle otwiera się piekarnia w Strawberry? Nie wiem. A skąd pan bierze ten świeżo upieczony, pyszny chleb? Z wczoraj. Czyli nie jest świeżo wypieczony? No nie. O, jasne. Miłego dzionka, szanowny jego mościu, e, sklep mistrzu. E, powitać panienkę? A, panie Phil. A.
Szanowni lekarze, przepraszam, czy mógłbym towarzyszyć, być może nawet i w tej operacji? Podejść do państwa? Chciałbym coś obwieścić.
Aktualnie to mamy zatrzymanego, więc proponowałbym poczekać po prostu.
Ale mo być może nawet i ten, który leży, będzie zainteresowany. Szanowni panowie, lecznica nie musi się już martwić. Phil Montier niedługo będzie tutaj plastry miodu przynosił w dużych ilościach. Przepraszam. Wszystkiego dobrego. Wiecie, co jest dobre z handlu z Indianami? Że to handel bez podatku. No oni niezarejestrowaną działalność gospodarczą mają, przychodzą, dają żelazne monety, a ja se tego, kurwa, do podatku nie wliczyłem. Ach, no bo rachunku przecież im nie wystawię, na poczcie nie pójdą opłacić, tak? Dobra, panowie, no to co? Po słoiku, na kuń, chyba jedziemy, co? Mamy te fajki? Mamy te fajki.
A to poczekajmy na muzę, bo kończy budować.
Dobra.
Mam ul.
A, jakieś zwroty kosztów, panie Phil? Bo teraz kupiłem drewno.
Jakie?
E, zapis zapisałem wszystko, zapisałem.
Dobra.
Na księdze.
Kolejny uścisk dłoni, no kolejny uścisk dłoni. No
czterdzieści jeden kłód i siedemnaście patyków.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. A czy nie godzinę temu nie mówiłem ci, żeby nie kupować kłód?
E, mnie nie było, dopiero przyszłem.
To mi mówił, mi mówił.
A, Ale nie wiedziałem.
mhm. Słuchajcie panowie, jeżeli chodzi o wczorajszy dzień, podsumowując go, jesteśmy na minusie czterdzieści pięć dolarów z uwagi na to, że kupujemy za dużo surowca, a za mało go schodzi.
mhm. No to sorry, to nie wiedziałem. To, już, to nie musi pan oddawać.
A ile zapłaciłeś?
czternaście dolarów.
czternaście dolarów. To w takim razie pół uścisku dłoni.
Dobra, dobra.
To taka piątka, o. O. Piątka tylko. To jest takie pół uścisku dłoni.
No wiem, wiem,
Piąteczka.
No, no dobra.
Sorry, sorry.
Nic się nie dzieje, spokojnie. Szanowny panie Me e, Mexicano, Mexicano, para calo, para calo, hermano, e, kamyki, patyki, panie, panie,
Hermano, sí, sí, sí.
Panie, para calo. Eh?
Sí, sí, kamyki.
Drewno, drewno.
Kamyki, patyki.
No, no.
Pa, patyków nie skupujemy, szanowny panie, już. Znaczy patyki skupujemy, ale kamyków nie. El Kowalos, El Kowalos zakupie kamienius.
Dzień dobry, witam pana. Czy dobrze słyszałem, że patyki skupujecie?
Skupujemy, proszę pana, patyki.
Za sztukę ile?
Pięć centów.
Skuszę się.
Ja się skuszę, żeby kupić. Ile pan ma patyków?
trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery patyki?
Przeliczyłem, przeliczyłem dokładnie.
A proszę pana, nie połamane?
A, broń Boże.
Proszę pana, nie dziurawe w środku, proszę pana? A suche, wysuszone, proszę pana, czy mokre zebrane z ziemi?
Oczywiście, oczywiście, już je noszę, proszę pana, tydzień.
No dobrze, dobrze, no to w takim razie weźmiemy wszystko. Francis czy Walter podejdzie jako pierwszy? Może Walter e, za karę za to, że zainwestował w firmę czternaście dolarów. <laughs> Kurwa, dzisiaj mam dobry humor. Hermanos, hermanos, sprzedajos kamienios temu Kowalos? Juszos?
Nie ma Kowalos, amigo.
A, nie ma Kowalos, może Valentinos? Valentinos Kowalos. Dobro scenos kamienios. Si, si.
Pan opuści teraz.
My...
O, burmistrz.
O!
Proszę bardzo.
Tak,
Witam, panie burmistrzu.
Powiem, mam bardzo ważną informację.
Udało się?
Nie wiem, czy wam się spodoba, czy nie.
Mów pan.
Pan taczki, że szykuj.
Rusznikarz!
I salon jest nasz.
<laughs> Dobrze. Dobrze, brawo, brawo, brawo.
Tak jest.
Czyli się udało.
Tak jest.
Jest, jest, jest.
Tak jest.
Lej, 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 lej.
Elegancko. Haha.
No, no tyle.
No to pięknie.
Yy, a co, co, yy, za, zatańczmy, zatańczmy wszyscy, no kurwa, to jest ogromna, yy, dobra wiadomość.
No to sobie Lej, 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 ależ rozpiera mnie radość. Rozumie pan, panie Montier? Radość mnie rozpiera.
No to pa, pa, powiem tak, mnie również. To oznacza, że wczoraj te kilka dobrych godzin, które żeśmy spędzili na pewnego rodzaju planowaniu, ma, miało sens, miało sens.
Dokładnie.
E, pan, y, powiedz kulisy, co, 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 co inne mają hrabstwa?
Ano miało. Cieszmy się, cieszmy się!
Niech zgadnę, yy, hrabstwo Limon ma tytoniarnię.
Panie, panie, panie Montier. Panie Montier, jest dokładnie tak, jak pan myślisz.
<laughs>
No i nie wiem, czy dokładnie.
A może nie dokładnie. Natomiast yy, chciałem zaprosić serdecznie yy,
Tak.
Mógłbym szybko przerwać?
Zjednoczoną... O, ważna informacja tutaj.
O, władza, władza.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Panie władzo, słuchamy.
Proszę, proszę. Proszę się nie krępować.
Proszę się nie krępować, pan przerwał, to już pan powie.
Pan swoich. No właśnie.
A pan mówi, pan mówi.
A, że ja.
Proszę pana, no jak pan, pan, jak pan, pan tak przerwał, to pan powie.
Pan, pan powie.
Nie, to pan w łuku przy przerwą.
Przepraszam, przepraszam. Y, strzały, strzały można prosić?
Nie, nie, nie pan, nie pan, nie pan.
Macie jakieś?
Czy strzały można prosić? Pan podejdzie, tam gotowe, popakowane produkty są, pan sobie strzały weźmie i zostawi pieniądz.
No. Gdzie?
Dobra.
Tam, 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 tam.
Pod latarnią.
Tak.
Słuchajcie pany, bo to jest ważne dla partii...
Pod latarnią?
Ale Montier taktyk, ja pierdolę.
Uczestnik partii Piwa ma ode mnie otrzymuje uroczyste zaproszenie na polowanie
O który?
To jednak dzisiaj.
za godzinę.
Za godzinę, dobra. To my jedziemy, jedziemy panowie to załatwić i, i, i pojedziemy na to polowanie.
O godzinę dzisiaj?
Ale panie Jamecie, mogę jeszcze na słowo?
Tak? Proszę bardzo.
Kurwa, ale się cieszę, że wczoraj to nocne, kurwa, ta planowanie, taktykowanie, kurwa, zdało egzamin.
Zdałem w stu procentach, ale jest moment.
Super.
Jest pewna informacja, której pan jeszcze nie wie.
Jest szkopuł? Co się dzieje?
Zgadnij pan, kto się nie pojawił na licytacji.
Yy, burmistrz Valentine.
Dokładnie.
Ha.
Także myślałem przez chwilę, żeby może zachować się niesprawiedliwie, ale jestem dżentelmenem i dotrzymałem umów, które mieliśmy. Natomiast miałem dzisiaj rozmowę z panem Palmerem.
Tak.
I tak jak rozmawialiśmy, zagwarantowałem mu, że jeżeli on, <clears throat> jeżeli, jeżeli jemu zależy mu na Kowalu, a wiem, że zależy, to ja przekonam Templetona, aby też go odpuścił i będzie go miał za bezcen.
Zrobił wszystko, co mu powiedziałem. Mhm.
No i tak się właśnie stało. I wie pan co teraz?
Mhm.
Teraz pan Palmer winien jest mi polityczną przysługę.
Przysługa. Tak jest. <laughs> Mówiłem, kurwa mać, mówiłem.
Mhm.
<laughs> Panie burmistrzu, no myślę, że kurwa tutaj naprawdę, no doradca, doradca kurwa, no powiem tak, ro rozegraliśmy ich kurwa jak chcieliśmy. Rozegrali, a ten, e, <laughs> można, tara, ta, tararara, rara. <laughs> Kurwa mać. Dobrze.
Rozegrani, kurwa, jak na szachownicy. Się pan pytał wczoraj mnie, czy umiem grać w szachy. Chyba widać, że tak. Panie, no to w takim razie my prze, przez jakiś czas mamy, mamy absolutnie spokój.
Panem szachistą doskonałym.
U, tam ten Templeton myśli, że i słusznie myśli, że można się z nami dogadać, jest dogadany, więc będzie z nami współpracował. Jeżeli chodzi o hrabstwo z Armadillo, mają u nas małą przysługę. No a teraz naszym zadaniem będzie delikatnie politycznie podburzyć mieszkańców Valentine i poinformować ich wszemi wobec, że hrabstwo nasze zyskało dwa duże, prężnie działające biznesy, a ich burmistrz nawet nie pojawił się na licytacji.
Dokładnie tak. Więc myślę, że ten burmistrz może ekonomicznie to miasto upadnie.
Ym, bardzo możliwe, bardzo możliwe i trzeba im tym właśnie zagrozić. E, te?
Ja jeszcze jedną prośbę mam. E, pan z Armadillo, jak on się nazywa? Hmm, powiedział, że pana zna. Mężny taki mężczyzna.
E,
O, jak on się kopał. Taki przyjaciel, bo zna się z burmistrzem dobrze.
nie wiem.
Kowboj taki. Wy się dobrze znacie.
E, Dice? Dice? Shepard?
Może?
No, no.
Może, może. On prosił o rozmowę ze mną. Nie wiem, cóż to za człowiek, powołał się na pana.
Mhm. E, to jest człowiek, którego przekonałem, żeby zebrał swoich ludzi i zagłosował na burmistrza.
Dobrze, w takim razie warto z, z nim porozmawiać.
Warto z nim rozmawiać, warto z nim porozmawiać.
Dobrze. Dobrze, i teraz tak, co do polowania. Jest myśliwy, który przeprowadzi to polowanie, tak?
Ale uwaga, uwaga, pan powiesz mi, o czym z panem rozmawiał, dobra? Pan powiesz mi.
No, nie mam nic do ukrycia, jestem burmistrzem dla ludzi, prawda?
Jasne, jasne. Dla ludzi, dla ludzi.
Ludzi, dla ludzi. A pan człowiek? Człowiek.
Człowiek, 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 człowiek.
Dokładnie. Natomiast, jeżeli chodzi o polowanie, prosiłbym pana, aby pan wziął maksymalnie dwie osoby do siebie, aby to grono nasze na tym polowaniu było dosyć o, ścisłe.
Ścisłe, no dobrze, dobrze, pasuje.
Teraz tak, czy jest pan w stanie wystrugać jeno kilka ławek, ponieważ po polowaniu i jakie rzeczy na ognisko wziąć, żeby takie postawić?
Jestem w stanie. Jestem w stanie.
No, no i świetnie, ja zagwarantuję opiekę lekarską, jakby nam się coś stało, a i pana myśliwego, który planuje otworzyć kółko łowieckie, też wezmę, co by nas poprowadził.
No i świetnie.
I mam pewien pomysł, tylko to trzeba mieć duże jaja, może by tak zapolować na gryzli.
Tak? O, o, dzisiaj zabiłem jednego, jak sprzedawałem mięso. Jednym strzałem padł. Można, można spróbować. Można spróbować.
Zostawiam pana z tym. Widzimy się za godzinę i pięć minut.
Dobra, to w takim razie dwudziesta druga.
Tak jest.
Yy, bardzo się cieszę, panie Emecie, że tak to wygląda, że, że żeśmy wczoraj dogadali i rozegrali to, to jak w szachach, bo gdyby nie te rozmowy wczorajsze, wydaje mi się, gdyby nie rozmowy z Templetonem i gdyby nie zapewnienie burmistrza Armadillo, mogłoby się to potoczyć inaczej, gorzej dla kasy miasta.
Ja również.
Swoją drogą, jaka była wejściowa?
No, za wszystkie najdroższy był biznes chyba salon sto trzydzieści. A budynek, jakim dysponowaliśmy, to po czterysta dolarów.
sto trzydzieści dolarów. Aha.
I teraz tak, no teraz musimy jak czym prędzej wylicytować biznesy, ekonomicznie miasto w stanie, pobrać podatki na przyszłe licytacje.
Mhm.
Będziemy nie do pokonania.
Ma pan pomysł na tę licytację? W jaki sposób to zorganizować?
Jakiś tam mam, ale jeszcze, jeszcze, no, i mamy dzisiaj polowanie, porozmawiamy.
Dobra, dobra.
No to co, to ja pędzę do urzędu, ponieważ muszę obwieszczenie wywiesić na tablicy.
Dobra, to się widzimy za, za jakiś czas. No i dobra, niech Blackwater świętuje, a niech Valentine kurwa płacze. Dobra, panowie, na koń i po pięć słoików. To powiem tak, wczoraj, wczoraj cały wieczór, tak, wczoraj cały wieczór panowie grałem kurwa w szachy.
Tam gdzie, tam gdzie wcześniej? Do tego Rose, czy...
Polityczne szachy.
O.
Spędziłem z naszym burmistrzem około czterech pierdolonych godzin. Podsunąłem mu kilka planów, dzięki którym moglibyśmy za bardzo niską cenę zdobyć dwa biznesy dla hrabstwa. I wiecie, co się stało?
O.
Za bardzo niską cenę, wręcz wyjściową, zdobyliśmy dwa biznesy dla hrabstwa, plus zdobyliśmy uznanie i szacunek dwóch hrabstw. <laughs>
To bardzo dobrze.
Szachy polityczne zostały, szachy polityczne zostały rozegrane, panowie.
Szachmat! Szachmat!
Teraz pytanie tylko, mm, bo mamy zaproszenie na, na, na polowanie i się zastanawiam, właśnie dwie osoby maksymalnie mogę wziąć, więc y, może, może wziąłbym Musę i Siwego jako, jako można powiedzieć kierownictwo?
A ci, a ci na te polowanie?
Ja mogę oddać jeszcze nie widzę problemu.
No.
Ja już dostałem zaproszenie, bo widziałem się wcześniej z Zemetem w urzędzie.
Aha, czyli ty może masz swoje plus dwa.
No ja już mam sw- jakby swoje zaproszenie.
Ale plus dwa?
Chyba, no tak mi się zdaje. No. Nie wiem, no plus dwa, no.
Ale wątpię, żebyś tak też za dużo osób potem, bo potem nic nie wiecie, nie upolujecie coś.
Przede wszystkim wydaje mi się, że wtedy będzie trudniej rozmawiać.
Dobrze, jakby ktoś na firmie został tak w ogóle.
Właśnie.
A za twarz nie uważaj.
W porządku wszystko? Wypadek był. Wszyscy cali?
Ja...
To mój pracownik ze stolarni.
Twój...
Znieważył naszego wojownika.
W jaki sposób?
Nieroztropny to wojownik. Nie, nie zważył.
Wpadł w niego.
Nie znieważył. Spokojnie, makak. Rozumiem. Wielka rzecz się nie zdarzyła.
No jasno. No wybaczcie, no pewnie wypadek. Francis, chciałeś czy nie chciałeś? Zobaczcie, że cały czas w szoku w osłupieniu stoi.
Wielki duch widocznie tak chciał.
Być może, być może, być może właśnie mieliśmy się tutaj spotkać.
Mam wzory naszego plemienia na plecach.
Hmm.
To u góry oznacza kobietę, to niżej to tipi.
A to rzecz ciekawa.
Następnie odwłok kobiety i większy tipi.
Hmm. Który to odwłok, a który to, to ten większy odwłok, a później tipi?
Nie potrafisz rozróżnić?
Hmm. A jest tipi, faktycznie na samym dole.
Mm.
Francis, e, tłumacząc na nasze, musisz kurwa kurtkę zmienić.
To dobry omen.
Zmienię, zmienię.
E, wybaczcie za te spotkanie na drodze i za tę kolizję. Nie było na pewno w guście Francisa, aby zderzyć się z wami.
Wydaje się, że jednej i drugiej stronie za bardzo się śpieszyło.
Tak możemy to określić.
Mm.
Nic się nie stało dla twarzy. Rozejdźmy się w pokoju.
Rozejdźmy się.
Bywajcie.
Bywaj.
Patrz te.
Bywajcie.